czterdzieści, czterdzieści tysięcy sztuk trzody chlewnej w tak małej miejscowości, miejscowości, która liczy około osiemset do dziewięciuset mieszkańców.
Tam będzie ferma na sześć i pół tysiąca macior. To jest skala w Polsce absolutnie nieznana.
Tu jest pałac zabytkowy Sierakowskich. Budynki są e, wczasowe, wszystko tam już facet wszystko pobudował.
Waplewo Wielkie znalazło się na mapie planowanych inwestycji firmy Wesstron. Inwestor podkreśla, że budowa pozwoli na rozwój całego regionu, a najnowsza technologia zminimalizuje uciążliwości związane z prowadzeniem centrum badawczego. Waplewianie jednak nie wierzą, że hodowla ponad czterdziestu tysięcy świń może być nieodczuwalna. W ich ocenie nowa technologia może zniwelować uciążliwości zapachowe, ale na pewno ich nie wyeliminuje.
Z wentylacji tych pomieszczeń gospodarskich w powietrze będzie emitowane około trzech milionów metrów sześciennych tych gazów na dobę, czyli mieszanki powietrza z tymi gazami.
Oni powinni mieć dwa tysiące hektarów na zagospodarowanie gnojowicy. Z jakim oni rolnikiem podpiszą umowę, jak każdy rolnik ma płytę gnojową u siebie. Tu założyliśmy stowarzyszenie takie nad tym jeziorkiem, nie? Nie wiem, czy państwo wiecie. No kto tam przyjdzie? Tam ma być sportowo-rekreacyjno-wędkarskie, nie? No kto tam pójdzie posiedzieć sobie, czy z wnukami, czy z dziećmi, nie?
Procedura związana z uzyskaniem stosownych pozwoleń powoli nabiera tempa. Inwestor przeprowadził już konsultacje społeczne, które jednak nie zbliżyły stron do zmian stanowiska. Firma otrzymała już pozytywne opinie od Sanepidu oraz Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Gdańsku. Waplewianie liczyli na wsparcie władz gminy, jednak wójt przyjął rolę arbitra, który nie widzi możliwości interwencji w tej sprawie. Mieszkańcy mają żal do wójta, że o planach inwestora wie od dwa tysiące szesnastego roku, lecz wcześniej w ogóle o tym nie informował.
Dowiedzieliśmy się, że dokumentacja, raport w gminie jest od dwa tysiące szesnastego roku. W drugiej połowie dwa tysiące szesnastego roku został złożony. Wójt w tym czasie przyjeżdżał do nas kilkakrotnie na zebrania, mówił o naszych sprawach społecznych z różnymi, e, no, e, problemami, ale nigdy nie wspomniał o tym, że w gminie jest taki raport i że jest inwestor, który zamierza taką inwestycję realizować.
Nie oceniam zamiaru, nie oceniam chęci, oceniam konkretne fakty. A faktem takim jest to, że dzisiaj inwestor, pan Lewandowski, ze swoją firmą złożył wniosek o wydanie decyzji środowiskowej. Tu i teraz to rozpatruję. Wcześniej Jakby powiedzieć, pan Lewandowski miał zamiar, a to był zamiar jakieś tam, można powiedzieć, zamierzenia. I, a, i nie musiał się do mnie zwrócić, czy wręcz zgody wójta, że, że ma jakieś tam zamiary. Dzisiaj mam na biurku wniosek o wydanie decyzji środowiskowej i muszę go ocenić. Dziękuję.
Mieszkańcy podkreślają, w Waplewie działa już mniejsza hodowla, której działalność jest zdecydowanie odczuwalna.
Mamy już tutaj y, y, fermę jedną czynną, druga jest nieczynna, właśnie tego właściciela, y, którą może w każdej chwili uruchomić. Jeżeli my, mieszkańcy, zezwolimy na postawienie takiego olbrzyma, można powiedzieć to w cudzysłowie, nie mamy racji bytu tutaj, ponieważ y, te odory, które będą się wydobywały z tego obiektu, z tych budynków inwentarskich, zagrażają naszemu zdrowiu.
Pogodzenie interesów spółki z oczekiwaniami mieszkańców wydaje się mało realne. Spółka przedstawia swoje wyjaśnienia i zapewnienia. Mieszkańcy w odpowiedzi przedstawiają obawy i zdecydowany protest wobec działań przedsiębiorców.
Te obiekty, które budujemy, są jedne z najnowocześniejszych. Jest tutaj potwierdzenie, nie z moich ust, a z ust gości. Dbamy o środowisko, dbamy o to, żeby dobrostan był zachowany, żeby to te inwestycje cieszyły zarówno właścicieli, jak i otoczenie i osoby współpracujące.
Nie damy się przekupić żadną budową dróg przez inwestora, rozbudowaniem szkoły, czy nie wiem, pomóc klub, klubowi sportowemu, który też tutaj u nas jest, czy, roz, czy dofinansowanie do plebanii, do plebanii. My po prostu nie chcemy nic, żadnych pieniędzy, żadnych chodników, nic. My nie chcemy tej inwestycji tutaj.
Nasz budynek jest bezpośrednio położony blisko tych zabudowań. A ponieważ ta była ferma, która była kiedyś czynna, ona y, przylegała do nas, no może gdzieś tak sto metrów, może sto pięćdziesiąt od nas. I my, mieszkając akurat w tym budynku, to po prostu mieliśmy w domu no fetor. To było na okrągło.
Jak mają dwieście hektarów koło swego domu, niech sobie tam budują. Tam im nikt nie będzie bronił. A tutaj to wara jak najdalej.
Obecnie trwa procedura administracyjna, od której zależy przyszłość całego przedsięwzięcia.